Dzisiejszym jesteśmy gościnnie u Stowarzyszenia Radomsk. Organizatorzy.
Organizatorka charakterystyczna.
Powiedzcie coś o tej naszej akcji dzisiejszej. No.
Akcja Stary Kalosz, polegająca na eksploracji starych szlaków handlowo-turystyczno też.
Wojennych.
Między innymi jesteśmy tu, idziemy tam. Jak będziemy tam, to wrócimy tu.
A to mówił Jurek, czyli kierownik poszukiwań.
A to mówiła pani prezes, czyli kierowniczka całego interesu.
No to co, ruszamy i zoba-
Alleluja i do przodu!
Cieszymy się, cieszymy się, że...
zobaczymy, co nam tam wyjdzie z tego.
Dasz dół!
Tak, cieszymy się, że nas jest tyle.
Wspólne ujęcie, Witeczku.
Może...
Kawa. Nie, nie. To już jest druga linia. Wcześniej.
To już po dzisiejszych poszukiwaniach. Podsumujmy teraz, co Asiu dzisiaj znaleźliśmy. Co się udało tutaj.
No mamy,
Nie ma tego zbyt wiele.
tak, mamy trochę drobnicy, liczyliśmy na o wiele więcej, tym bardziej, że tutaj tereny są pierwszowojenne, ale wśród tego wszystkiego udało się znaleźć trochę, trochę monetek, trochę guzików, także dzień można powiedzieć, że ciekawy był.
Jakaś obrączka. Ile stowarzyszeń brało udział mniej więcej w tym przedsięwzięciu dzisiejszym?
Wiesz co, stowarzyszeń, stowarzyszeń tak naprawdę to są trzy, ale mamy też gości wolnych strzelców.
Także podsumowując, miło spędzony dzień, pogoda dopisała.
Tak, mam, mam, właśnie, mamy miejsce, miejsce na ognisko, co jest ważne w lesie, że możemy sobie spokojnie napalić ognisko, jest tutaj miejsce przewidziane do tego.
Kończymy tutaj ogniskiem. <laughs> Następne przewidujecie też takie ogólne dla wszystkich, czy tylko dla Stowarzyszenia Radomsk?
Na pewno. Na pewno, na pewno przewidujemy jeszcze dla wszystkich, zapraszamy do eksploracji. Terminy będą podane później.
No to dziękujemy za zaproszenie. <laughs>
<laughs> Do następnego. Dzięki.